Pierwszy raz, gdy naprawdę poczułam, że moje życie zmienia się na lepsze, był dzień mojej uroczystej promocji na uczelni. 4 lata ciężkiej pracy, poświęceń i nieprzespanych nocy wreszcie dobiegały końca i miałam świętować ten moment z osobami, które kochałam najbardziej. Moje serce przepełniała duma, ekscytacja i wdzięczność. Moi rodzice wynajęli elegancką salę w centrum miasta, urządzoną w bieli i złocie, pełną świeżych kwiatów i deserów, które wyglądały jak z katalogu luksusowej cukierni. Wszystko było dokładnie takie, jak sobie wymarzyłam. Trzymałam za rękę mojego chłopaka, Filipa, który wyglądał olśniewająco w granatowym garniturze, który razem kupiliśmy tydzień wcześniej. Szeptał mi do ucha zabawne komentarze, które sprawiały, że śmiałam się nawet w najbardziej formalnych momentach, a jego dłoń mocno ściskała moją, jakby chciał mi powiedzieć: jesteśmy razem, już prawie na zawsze. Planowaliśmy przeprowadzkę do Seattle tuż po zakończeniu studiów. On dostał ofertę pracy w młodej firmie technologicznej, a ja miałam zaplanowane rozmowy rekrutacyjne w kilku miejscach. Nie mogę się doczekać naszego nowego życia, powiedział mi na ucho, kiedy pozowaliśmy do zdjęć z moją rodziną i pocałował mnie w policzek. Obok mnie stała moja siostra bliźniaczka, Eliza, jak zwykle przyciągająca uwagę wszystkich gości w jaskrawo-czerwonej sukience, którą specjalnie wybrała na tę okazję. Eliza zawsze była tą osobą, która wchodziła do pokoju i od razu stawała się centrum wszystkiego. Ale dziś to ja byłam w centrum. To był mój dzień, a mimo to nie potrafiłam się uwolnić od wrażenia, że ona i tak kradnie każdą scenę. Przez długi czas nie zwracałam na to uwagi, usprawiedliwiałam to. Tłumaczyłam sobie, że przecież to nie jej wina, że taka po prostu jest. Ale teraz wiem, że od samego początku powinnam była być bardziej czujna. W tamten wieczór jednak, kiedy wśród gości byli moi profesorowie, przyjaciele z dzieciństwa i rodzina, która przyjechała z daleka tylko po to, by mi pogratulować, wszystko wydawało się perfekcyjne. Dopóki nie zorientowałam się, że zapomniałam w samochodzie dyplomu, który chciałam mieć przy sobie podczas pamiątkowych zdjęć. Poinformowałam Filipa, że zaraz wracam. Rozmawiał akurat z moim tatą o baseballu, więc tylko zaproponował, że pójdzie ze mną, ale odmówiłam. To tylko 2 minuty, powiedziałam i wyszłam, z zadowoleniem łapiąc powiew świeżego powietrza po godzinach spędzonych w dusznym wnętrzu sali. Gdy wracałam z dyplomem w ręku, z uśmiechem na jasno twarzy zaczęło mnie coś niepokoić. Nie mogłam znaleźć Filipa, nie było go ani wśród gości, ani nigdzie w pobliżu. Spytałam kilku znajomych, ale nikt go nie widział od kilkunastu minut. Pomyślałam wtedy o Elizie. Jej też nigdzie nie było. A to było bardzo dziwne, bo Eliza zawsze była duszą każdej imprezy i jej nieobecność była natychmiast zauważalna.
Pomyślałam, że może wyszli porozmawiać. W końcu od zawsze mieli ze sobą dobry kontakt. Eliza pomogła mi nawet wybrać jego prezent urodzinowy w 1000 zeszłym roku. Więc ich bliska relacja nigdy wcześniej nie budziła moich podejrzeń. Ale nagłe zniknięcie ich obojga w środku tak ważnej dla mnie nocy zaczęło mnie niepokoić. I właśnie wtedy podeszła do mnie moja kuzynka, Julia. Z dziwnym wyrazem twarzy, jakby nie wiedziała, czy powinna coś powiedzieć. Szukasz Filipa i Elizy? Zapytała, unikając mojego wzroku. Tak, odpowiedziałam. Widziałam, jak wychodzili razem jakieś 15 minut temu na parking, powiedziała cicho. Myślałam, że to coś rodzinnego. Moje serce przyspieszyło. Ale co? Dopytałam. Wyglądali bardzo blisko. Poczucie, że coś jest nie tak, uderzyło mnie w żołądek. Nie chciałam wierzyć w to, co sugerowała, ale już nie mogłam tego ignorować. Podziękowałam jej i wybiegłam z sali, czując rosnący niepokój. Parking był słabo oświetlony. Kilka latarni rozrzucało blade światło między samochodami. Szłam powoli, niemal na palcach, wsłuchując się w każdy dźwięk, aż usłyszałam ciche śmiechy dochodzące zza białego wana na samym końcu. Zbliżyłam się ostrożnie i to, co zobaczyłam, na zawsze zmieniło moje życie. Filip i Eliza stali przytuleni, całując się z taką namiętnością, że aż mnie zemdliło. To nie był przyjacielski pocałunek. To był pocałunek dwojga ludzi, którzy pragną siebie od dawna. Stałam tam, ukryta za samochodem, w szoku, niezdolna do ruchu. Widziałam, jak Eliza trzyma jego krawat i przyciąga go do siebie, jakby chciała wtopić się z nim w jedno ciało. Filip gładził jej policzek z czułością, którą znałam aż za dobrze. Tak samo dotykał mnie, gdy byliśmy sami. Nie mogę już dłużej udawać, wyszeptał. 4 lata udawania, że to ty jesteś tą, którą kocham, dodał z goryczą. Eliza pogłaskała jego twarz i odpowiedziała: Ja też już nie mogę. Ona nigdy nie zrozumie tego, co mamy. Miałam wrażenie, że ziemia usuwa mi się spod nóg. 4 lata. 4 lata byłam tylko zasłoną dymną dla ich zakazanej miłości. Byłam przeszkodą, nie człowiekiem. Wybiegłam z parkingu ze łzami w oczach, minęłam swoją własną uroczystość, gości, muzykę, śmiech. Wszystko, co jeszcze chwilę temu było świętem mojego sukcesu, teraz wydawało się groteskowe.
Zabrałam swoją torebkę z głównego stołu i wyszłam, nie mówiąc nikomu ani słowa. Jechałam bez celu przez miasto, z oczami zalanymi łzami, nie widząc nawet świateł na skrzyżowaniach. W końcu zatrzymałam się w pierwszym lepszym motelu. Zapłaciłam za nocleg i zaszyłam się w pokoju, czując, że moje życie się skończyło. A to był dopiero początek. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy jesteś subskrybentem kanału i napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Przejdźmy do filmu. Siedząc samotnie na twardym łóżku w tym dusznym, obskurnym motelu, wciąż w sukni z mojej uroczystości, czułam się jak postać z jakiegoś makabrycznego żartu, jakbym została wyrwana z własnego życia i wrzucona do scenariusza, którego nikt przy zdrowych zmysłach nie mógłby wymyślić. Przez pierwsze godziny tylko płakałam, bezgłośnie, z bólu tak głębokiego, że aż fizycznego, a potem przyszły wiadomości. Najpierw od Filipa, potem od Elizy. Jakby oboje umówili się, że nie pozwolą mi spokojnie przeżyć tego, co właśnie zrobili. Wiadomość od Filipa była krótka, chłodna i brutalna. Wiem, że nas widziałaś. Nie chciałem, żeby tak to wyszło, ale nie mogę dłużej udawać. Te 4 lata były próbą zapomnienia o tym, co naprawdę czuję do Elizy. Ale nie zadziałało. To ona jest tą, którą kocham. Przepraszam, że zmarnowałem twój czas. Czytałam te słowa kilka razy. Każde z nich jak nóż w plecy. Zmarnowałem twój czas. 4 lata mojego życia, sprowadzone do straty czasu, bo byłam tylko środkiem do celu, próbą zagłuszenia jego prawdziwych uczuć. Kilka minut później przyszła wiadomość od Elizy. Siostro, wiem, że to trudne do zrozumienia, ale to, co czuję do Filipa, jest silniejsze ode mnie. Miłość przychodzi, nie wybieramy jej. Mam nadzieję, że kiedyś nam wybaczysz i zaakceptujesz nasze szczęście. Rzuciłam telefonem o ścianę z taką siłą, że pękł ekran. Jak ona śmiała pisać o szczęściu, o przebaczeniu. Po tym, co zrobiła. Jak śmiała nazywać to miłością, kiedy zniszczyła moje życie w jednym wieczorze. Całą noc spędziłam w tym pokoju, raz zawodząc z bólu, raz patrząc w pustkę, jakby coś we mnie umarło. Nad ranem, mimo pękniętego ekranu, odczytałam kolejne wiadomości, tym razem od moich rodziców. Mama pisała: Sofio, gdzie jesteś? Wszyscy się martwią. Po prostu zniknęłaś z własnej uroczystości. A zaraz potem Filip powiedział nam, co się stało. Kochanie, życie bywa skomplikowane. Wróć do domu, porozmawiamy.
Tata z kolei napisał: Córko, wiem, że to trudne, ale musisz być dojrzała. Filip i Eliza naprawdę się kochają. To nie jest niczyja wina. To nie jest niczyja wina. Te słowa powtarzały się w mojej głowie jak echo. Słowa mojego ojca, który nie tylko nie potępił tego, co się wydarzyło, ale jeszcze próbował nadać temu jakiś romantyczny kontekst. Jakby zdrada była naturalnym skutkiem prawdziwej miłości. Ale najbardziej bolała wiadomość, którą Eliza przysłała rano. Sofio, wiem, że jesteś zła, ale musisz zrozumieć, że walczyliśmy z tym uczuciem przez lata. Filip był z tobą, bo myślał, że to pozwoli mu zapomnieć o mnie. Ja też pchałam waszą relację, żeby stłumić swoje uczucia, ale nie możemy dłużej walczyć z tym, co prawdziwe. Mam nadzieję, że będziesz tą siostrą, którą zawsze byłaś i nas wesprzesz. Czytałam to zdanie wielokrotnie, nie mogąc uwierzyć, że naprawdę oczekuje ode mnie wsparcia, po tym jak rozdarła mnie na strzępy. Zostałam w motelu przez 3 dni, żywiąc się fast foodem i starając się posklejać to, co zostało z mojego umysłu. I to właśnie w tej ciszy zaczęłam przypominać sobie rzeczy z przeszłości, które teraz nabierały zupełnie nowego znaczenia. Choć byłyśmy bliźniaczkami, Eliza zawsze była faworyzowana. Ekstrawertyczna, towarzyska, kochana przez wszystkich od pierwszego wejrzenia. A ja byłam tą odpowiedzialną, tą, która dobrze się uczy, która nie sprawia kłopotów. Kiedyś wydawało mi się, że to też jest forma uznania, ale teraz widziałam, że to tylko sposób, by nazwać mnie tą nudną, tą, którą łatwo zignorować. Przypomniałam sobie studniówkę, jak miesiącami odkładałam na wymarzoną kobaltową sukienkę, którą w końcu kupiłam z dumą, a Eliza tydzień przed balem nagle zdecydowała, że też chce niebieską. Sofio, nie masz nic przeciwko, prawda? Powiedziała z uśmiechem, jakby to była najzwyklejsza prośba. A mama zamiast mnie wesprzeć, tylko machnęła ręką. Jesteście bliźniaczkami, będziecie wyglądać ślicznie razem. Eliza kupiła niemal identyczną sukienkę, tylko w bardziej jaskrawym odcieniu i to ona zebrała wszystkie komplementy. Mój wymarzony strój zmienił się w bladą kopię, a ja dostałam tylko: też wyglądasz ładnie, Sofio. Jakby z litości. I ta dynamika powtarzała się przez całe nasze życie. Pożyczała moje ubrania bez pytania i wyglądała w nich lepiej. Kopiowała moje zainteresowania i była za nie chwalona.
Kiedy zainteresowałam się fotografią, ona też zaczęła robić zdjęcia i natychmiast słyszała, że ma niesamowite oko. Nikt nie widział, co się naprawdę dzieje. Dla rodziny Eliza była po prostu sobą, a ja byłam przewrażliwiona, zazdrosna i dramatyzująca. A teraz, leżąc na łóżku w motelu, zrozumiałam wszystko. Filip nigdy naprawdę mnie nie chciał. Od początku interesował się Elizą, ale że była zajęta, zadowolił się mną. Byłam nagrodą pocieszenia, zamiennikiem, osobą, którą dało się tolerować do momentu, aż jego prawdziwa miłość będzie dostępna. Nagle przypomniałam sobie wszystkie chwile, które wcześniej wydawały się niewinne. Ich wspólne śmiechy, ich spojrzenia, to jak rozpromieniał się, gdy Eliza pojawiała się na naszych randkach niespodziewanie, te wszystkie momenty, które zignorowałam, by nie wyjść na zazdrośnicę. Byłam ślepa, bo chciałam wierzyć, że jestem kochana, że mam coś prawdziwego. I właśnie to bolało najbardziej, że tak bardzo się oszukiwałam. Trzeciego dnia mojego dobrowolnego wygnania, kiedy zaczęłam się już powoli podnosić z emocjonalnych zgliszczy, zadzwoniła moja najbliższa przyjaciółka ze studiów, Marta. Sofio, gdzie jesteś? Twoja mama do mnie dzwoniła, wszyscy się o ciebie martwią. Kłamałam bez zastanowienia. Wszystko w porządku, potrzebowałam tylko trochę czasu. Ale zanim się rozłączyła, powiedziała jeszcze coś, co znowu rozdarło mi ranę. Nie chciałam ci tego mówić, ale Eliza wrzuciła wczoraj zdjęcie na Instagram. Ona i Filip razem. Podpisała: w końcu wolni, by kochać. Czułam, jak wszystko we mnie się zatrzymuje. W końcu wolni, by kochać. Nie minął jeszcze tydzień, a oni już publicznie ogłaszali swoją miłość, jakby te 4 lata, które spędziłam z Filipem, były tylko błędem, który właśnie naprawili. Wtedy właśnie podjęłam decyzję. Nie mogłam ukrywać się w nieskończoność. Musiałam wrócić do domu, stanąć twarzą w twarz z tą nową rzeczywistością i zdecydować, co dalej. Ale jedno wiedziałam na pewno. Nigdy więcej nie będę tą naiwną Sofią, którą można oszukiwać i odstawiać na bok. Kiedy w końcu zebrałam się na odwagę i wróciłam do domu, po 3 dniach od zdrady, zastałam obrazek, którego nie zapomnę do końca życia. Weszłam do salonu i zobaczyłam Filipa siedzącego na naszej kanapie, z ramieniem wokół Elizy, a naprzeciwko moi rodzice. Uśmiechnięci, rozmawiający z nimi z taką swobodą, jakby to była zupełnie normalna, przyjacielska kolacja. Na stoliku stał otwarty szampan i 4 kieliszki. Sofio! Zawołała mama z entuzjazmem. Jak dobrze, że wróciłaś. Świętujemy nowinę.
Jaką nowinę? Zapytałam, choć przecież już wiedziałam. Eliza wstała, nadal trzymając Filipa za rękę, i podeszła do mnie z uśmiechem. Siostro, wiem, że jesteś zła, ale teraz, kiedy już miałaś czas, by wszystko przemyśleć, może porozmawiamy jak dorosłe kobiety? Przemyśleć? Powtórzyłam, patrząc na nich, jakby byli obcymi. Elizo, zdradziłaś własną siostrę z jej chłopakiem na jej imprezie ukończenia studiów. Sofio, nie bądź dramatyczna. Wtrącił ojciec z westchnieniem. Nikt nikogo nie zdradził. Takie rzeczy po prostu się zdarzają. Najważniejsze, że Eliza i Filip są szczęśliwi. Odwróciłam się do niego z niedowierzaniem. Całowali się po kryjomu na parkingu, kiedy ja świętowałam zakończenie studiów. To nie jest jakaś bajka o przeznaczeniu, to zdrada. Kochanie. Podeszła do mnie mama i zaczęła mówić tym samym tonem, którym mówiła do mnie jako dziecka. Wiem, że to trudne, kiedy tracimy kogoś, kogo kochaliśmy, ale musisz pomyśleć też o szczęściu siostry. Eliza i Filip próbowali walczyć z tym uczuciem, ale prawdziwa miłość zawsze zwycięża. Prawdziwa miłość? Zaczęłam się śmiać nerwowo. Mamo, on był ze mną przez 4 lata. Planowaliśmy wspólne życie. Filip wreszcie się odezwał, nadal siedząc wygodnie na kanapie, jakby nic się nie stało. Sofio, naprawdę mi przykro, że tak to wyszło. Próbowałem cię kochać tak, jak na to zasługujesz, ale nie mogłem dłużej walczyć z tym, co czuję do Elizy. Byłoby gorzej, gdybym cię okłamywał przez resztę życia. Słowa te, wypowiedziane z taką obojętnością, jakby mówił o pogodowym nieporozumieniu, były jak zimna woda wylana na moją głowę. 4 lata sprowadzone do nieudanego eksperymentu. Musisz zrozumieć. Eliza zbliżyła się do mnie i położyła dłoń na moim ramieniu. To dla nas też trudne. Udawać przed wszystkimi, że jesteśmy tylko szwagrem i szwagierką, kiedy w rzeczywistości łączy nas coś o wiele głębszego. Odsunęłam się, jakbym dotknęła ognia. Nie byliście szwagrem i szwagierką. Byliście moim chłopakiem i moją siostrą. Zdradziliście mnie. Ale nadal jesteś moją siostrą, powiedziała Eliza z łzami w oczach. Zawsze byłaś moją najlepszą przyjaciółką, moją drugą połową. Nie chcę cię stracić. Co dokładnie straciłaś, Elizo? Zapytałam z wściekłością buzującą w mojej piersi. Bo jak na razie to wygląda, że dostałaś dokładnie wszystko, czego chciałaś.
Ojciec wstał i podniósł głos. Dosyć tego, Sofio. Zachowujesz się egoistycznie i niedojrzale. Twoja siostra znalazła miłość swojego życia, a ty powinnaś się cieszyć jej szczęściem zamiast urządzać teatr. Teatr? Czułam, że gotuje się we mnie furia, jakiej nigdy wcześniej nie znałam. Odkryłam, że mój chłopak zakochał się w mojej siostrze i całuje się z nią w ukryciu, a wy nazywacie to szczęściem? Dlaczego wszystko zawsze robisz o sobie? Westchnęła mama. Zawsze byłaś zazdrosna o Elizę. Od dziecka. Zazdrosna? Zaczęłam się śmiać przez łzy. Tak, macie rację. Jestem zazdrosna. Bo to ja byłam tą gorszą bliźniaczką. Tą, którą się toleruje, a nie podziwia. Tą, którą się kocha z obowiązku, nie z sympatii. Nikt nie odpowiedział. Patrzyli na mnie w milczeniu. Wiecie co? Dodałam. Macie rację. Filip nigdy nie był mój. I wy też nigdy nie byliście moją rodziną. Cisza, która zapadła, była głośniejsza niż jakiekolwiek krzyki. Opuściłam salon, nie słuchając już żadnych słów, ich wymówek, usprawiedliwień, łez i spojrzeń, które kiedyś oznaczały miłość, a teraz były tylko obrazem obcych ludzi w ciałach mojej rodziny. Weszłam po schodach do mojego pokoju. Tego samego, w którym śniłam o przyszłości z Filipem, gdzie planowałam wspólne życie w Seattle, a teraz wiedziałam, że nie zostało w nim nic, co byłoby jeszcze moje. Spakowałam się mechanicznie, zabierając tylko najpotrzebniejsze rzeczy, rzeczy, które mówiły, że jestem kimś oddzielnym, że istnieję poza tym domem, poza tą rodziną, poza tą zdradą. Pół godziny później Eliza stanęła w progu. Sofio, przestań. Nie. Możesz po prostu odejść. Mogę. I właśnie to robię. Ale dokąd pójdziesz? Nie masz pieniędzy, pracy, planu. Zawsze sobie radziłam. Usiadła na łóżku i wpatrywała się we mnie, jakby nagle zrozumiała, że nie jestem już tą samą siostrą, którą można było manipulować słodkimi słówkami. Wiem, że cię zraniłam, ale nie możemy przez to zniszczyć całej naszej rodziny. Zatrzymałam się w półruchu. Spojrzałam jej prosto w oczy. Ty nazywasz to kłótnią między siostrami? Ty mi zniszczyłaś życie. A rodzina wybrała ciebie jak zawsze. Nie zniszczyłam ci życia. Jesteś młoda, znajdziesz jeszcze kogoś. Będziesz szczęśliwa. Ale ja nigdy nie znajdę drugiego Filipa. On jest miłością mojego życia.
Usiadłam ciężko na walizce, a jej słowa rozbrzmiewały w mojej głowie jak echo. Naprawdę wierzyła w to, co mówi. Dla niej mój ból był tymczasowy, czymś, co da się zagoić, a jej miłość była czymś ponad wszystko, ponad siostrzaną lojalność, ponad moralność, ponad człowieczeństwo. Masz rację, powiedziałam spokojnie. Nie znajdziesz drugiego Filipa i obyście byli bardzo szczęśliwi razem. Zeszłam na dół z dwiema ciężkimi walizkami. Moi rodzice czekali w salonie, a Filipa już nie było. Sofio, przesadzasz, powiedział ojciec ostatni raz. Nikt cię nie wyrzuca z domu. Nie wyrzucacie, ale jasno daliście do zrozumienia, że jeśli nie zaakceptuję tej sytuacji, to nie jestem tu mile widziana. Więc ułatwiam wam sprawę. Wsiadłam do samochodu i pojechałam do motelu, bardziej przyzwoitego niż ten pierwszy, i zapłaciłam za tydzień. W kolejnych dniach zablokowałam wszystkie numery i konta społecznościowe mojej rodziny i Filipa. 2 tygodnie później dostałam pocztą eleganckie zaproszenie z pozłacanymi brzegami, ślub cywilny Elizy i Filipa, zaplanowany na miesiąc później. Z tyłu odręczny dopisek. Siostro, mimo naszych różnic, zawsze będziesz moją rodziną. Mam nadzieję, że będziesz obecna w najważniejszym dniu mojego życia. Podarłam zaproszenie na drobne kawałki i wyrzuciłam do kosza. Potem usiadłam na łóżku i po raz ostatni zapłakałam za wszystkim, co straciłam. Nie tylko za Filipem, nie tylko za Elizą, ale za całą rodziną, którą, jak sądziłam, miałam. Pierwsze miesiące w nowym mieszkaniu były najtrudniejsze w moim życiu. Kawalerka, do której się wprowadziłam, była skromna, samotność była przytłaczająca, a codzienne budzenie się z uczuciem pustki przypominało, że coś zostało we mnie wyrwane. Ale była jedna rzecz, której Eliza o mnie nie wiedziała. Zawsze byłam silniejsza niż wyglądałam. Znalazłam pracę w firmie programistycznej w centrum miasta. Nie była to wymarzona posada, ale wystarczała na opłaty i trzymała mnie w ruchu. Moje współpracowniczki, zwłaszcza Jagoda z marketingu i Bartek z działu technicznego, szybko zauważyli, że przeżywam coś trudnego i powoli zaczęli mnie wciągać do swojego towarzystwa. Po 2 miesiącach Jagoda zapytała: Sofio, idziesz dziś z nami na piwo po pracy? Miałam już odmówić jak zwykle, ale coś we mnie się przełamało. Może to była samotność, może potrzeba bycia znów człowiekiem wśród ludzi.
I poszłam. I właśnie tam, przy zimnym piwie i rozmowach o niczym, poczułam, że może jeszcze potrafię się uśmiechać. Zaczęłam odkrywać siebie na nowo. Pracowałam ciężko, uczyłam się po godzinach, robiłam kursy online, eksperymentowałam z kodem. Całą energię, którą wcześniej wkładałam w relacje z ludźmi, którzy mnie nie szanowali, skierowałam na rozwój. Po 6 miesiącach dostałam awans. Po roku prowadziłam projekt. Po 2 latach przeprowadziłam się do pięknego mieszkania w Portland i przyjęłam ofertę z firmy, która płaciła więcej, niż kiedykolwiek marzyłam. Byłam otoczona ludźmi, którzy mnie wspierali, którzy mnie doceniali. I choć przez większość tego czasu moja rodzina istniała tylko jako wspomnienie, nigdy nie żałowałam swojej decyzji. Byłam wolna, wolna od nich, od potrzeby ich akceptacji, od bólu, który kiedyś definiował całe moje istnienie. Aż do dnia, kiedy w mojej skrzynce mailowej pojawiła się wiadomość od nadawcy, którego nie rozpoznałam.